Kaczyński powiedział, że idzie na wojnę. Idzie na wojnę z własnym narodem, idzie na wojnę z kobietami. My jako Lewica nie chcemy iść na wojnę. My chcemy dialogu, ale to oni ten dialog zamknęli. To oni nie chcą usiąść do stołu. Zatem mówimy dzisiaj, skoro chcecie wojny, będziecie mieli wojnę, bo my jako Lewica nie poddamy się. I będziemy tak długo tu stali, tak długo protestowali i tak długo walczyli, póki nas wszystkich nie pozamykacie, póki starczy nam sił i dopóki nie zwyciężymy. Bo dzisiaj walczymy o prawa kobiet, które są fundamentalne, które są europejskie i które są niezbywalne. Mam jeszcze parę słów, które chciałem powiedzieć w imieniu Lewicy do reszty opozycji, do liberalnego centrum, do środowisk konserwatywno-liberalnych. Dołączcie do nas! Stańcie z nami po stronie kobiet! Stańcie z nami za, fundam- za fundamentalnymi prawami, bo my dzisiaj mówimy ani kroku wstecz. Ten kompromis aborcyjny, który śmiecie nazywać kompromisem, to nie jest żaden kompromis. To jest piekło polskich kobiet i należy to zmienić. Także rozpoczynamy ten marsz. Dziękuję wam wszystkim za to, że tutaj jesteście. Ja nazywam się Michał Piełkoś, jestem z Lewicy. Jest tutaj cała masa młodych osób z naszej wspaniałych, z naszych wspaniałych młodzieżówek. Ruszamy z tego miejsca. Będziemy szli, blokowali ulicę Grunwaldzką. Pójdziemy później w górę trzeciego maja. Zrobimy koło i zatrzymamy się pod Urzędem Miasta, gdzie jeszcze powiemy parę słów i dołączy wtedy do nas protest, który idzie w tej chwili z Gdańska. Jesteście rewelacyjni, dziękuję wam bardzo. I pamiętajcie, solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią!
A teraz? W imieniu Młodych Razem, Młodzieżówki Partii Lewica Razem na Pomorzu, chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić do udziału w naszym proteście. Tak jak pan Piękoś przed chwilą powiedział, zaraz zaczyna się przemarsz, także zapraszamy wszystkich, rozumiem, w którym kierunku? No, w tamtym. Dobrze, także zapraszamy.
Halo, halo, raz. E, ja mam do was jedną prośbę. Nie przyszliśmy tutaj jebać PiSu ani wyzywać Kaczyńskiego, przyszliśmy tu walczyć o aborcję. Przyszliśmy walczyć o prawa kobiet i tego się trzymajmy. Także niech cała Polska usłyszy, jak się to robi, bo przez ostatnie dni, no niestety to zeszło na drugi plan. Teraz jebanie PiSu jest ważniejsze niż prawa kobiet i nie pozwólmy, żeby to się tak skończyło. Niech Sopot pokaże Polsce, jak to się robi. Solidarność naszą bronią!
Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią!
Solidarność
naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Mamy dość! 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 Decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę,
Kobiet! Wolność! Prawa kobiet!
Czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Jak ci nie wstyd? Krzysztof Bosak! Jak ci nie wstyd? Z kobietami nie wygracie! Z kobietami nie wygracie! Z kobietami nie wygracie!
Sprzątnij kuwetę! Zostaw kobietę!
Sprzątnij kuwetę! Zostaw kobietę! Sprzątnij kuwetę! Zostaw kobietę! Sprzątnij kuwetę! Zostaw kobietę! Sprzątnij kuwetę! Zostaw kobietę! Zostaw kobietę! Sprzątnij kuwetę! Kiedy broni? Kiedy państwo? Kiedy broni? Prawa kobiet! Wolność! Równość! Prawa kobiet!
Wolność, równość,
Prawa kobiet!
Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość! Jebać PiS! Jebać PiS!
Chodźcie do nas, chodźcie! I zaraz się puszczę, Marcin. Poczekajmy, niech to się ustabilizuje, poczekajmy chwilę. Marcin, Marcin, wyjedź. Znów musimy się zatrzymać, musimy się zatrzymać. Musimy stać, stop, stop. Kierowcy przed nami, wyjedźcie, nie czekajcie nas, jedźcie do przodu. Przodu. Musimy znów czekać, znów musimy czekać, bo oni nie myślą, nie myślą, że my idziemy.
Ale urwało.
Wolałbym jak popadnie, choć kłamać ręką nieładnie. Nieładnie.
E, I na początku chciałbym wyjaśnić sytuację. E, połączyliśmy się tutaj ze strajkiem i dziękujemy za to, ponieważ w kupie siła i razem narodowcy z Sopotu nie mogli nam nic zrobić. A teraz przejdę do przemówienia, które przygotowaliśmy na strajk kobiet w Sopocie, ponieważ tutaj te, te, to jest nasz cel. Walka o wolny dostęp do aborcji. A więc, drodzy zebrani i zebrane, nazywam się Aleksander Dułak i współkoordynuję organizację Młodzi Razem na Pomorzu. Jestem uczniem liceum, planuję swoją przyszłość. Przede mną pytanie, z czym ją wiążę? Czy chcę wyjechać za granicę? Czy chcę zostać w Polsce? Powinienem przygotowywać się w tym momencie do matur, inwestować w swoją edukację, ale nie mogę. Sytuacja łamania podstawowych praw człowieka, odbieranie kobietom prawa do aborcji jest karygodne. Rządząca prawica zaszła w swoich poczynaniach za daleko. Mimo pandemii musimy protestować o wolność od tortur. Kobiety i inne osoby z macicami same i tylko same mogą decydować, kiedy i w jakich okolicznościach chcą urodzić dziecko. To one decydują, czy podołają wychować dziecko, w szczególności niepełnosprawne. To one, kochając swoje nienarodzone dzieci, nie chcą skazywać ich na tortury. Teraz, po tygodniu protestów, słyszymy głosy o jakimś referendum aborcyjnym, o jakichś powrotach kompromisów. Dosyć z kompromisami! Chcemy pełnej liberalizacji ustawy aborcyjnej. Nie ma naszej zgody na kolejne układy z klerem. Kolejno apeluję do katolików i innych osób nie chcących dokonywać aborcji. Postulujemy o prawo wyboru, nie przymusu. Jeżeli twoja religia zabrania ci dokonać aborcji, nie rób jej. Pozwól podjąć decyzję innej osobie. Prawo musi być świeckie i tylko wtedy będąc sprawiedliwe.
Jesteśmy w tym momencie w najbardziej biurowej części Gdańska. W tych wieżowcach pracuje prekariat. Pracownicy, którzy często nie mają zapewnionych swoich podstawowych praw, tak jak kobiety. Kobiety pracujące w takich firmach, w momencie, kiedy dowiadują się, że są w ciąży, często są zwalniane. Nie możemy na to pozwalać. Musimy zapewnić równe szanse wszystkim osobom i wszystkim pracownikom. Słowami zakończenia. Odpierdolcie się od naszych decyzji. Oddajcie nam nasze prawa. Prawa człowieka. Jeżeli tego nie zrobicie, będziemy walczyć sami i same, aż je zdobędziemy. Koniec kompromisów, koniec fanatyzmu, koniec piekła kobiet!
O, dobrze gadał, dobrze gadał! O, lecimy, następne.
Dzięki, dzięki. Ja jestem z Polskiej Partii Socjalistycznej, również jestem organizatorką y, protestu sopotniego i też chciałam Wam zaprezentować to, co planowałam na, na Sopot. W ciągu ostatnich dni y, nasze protesty, nasz strajk kobiet dosyć mocno dominuje hasło o jebaniu PiSu. Przy czym, fair enough, szanuję, ale musimy pamiętać, żeby ten PiS jebać konstruktywnie. To, o co nam chodzi, to dostęp do aborcji. Do wolnej aborcji. Tego chcemy! Chcemy aborcji wolnej, a więc aborcji wolnej od osądu. Nie chcemy, aby lekarz mówił nam, że kobieta nie ma prawa usunąć ciąży, bo to jej jeszcze nie zabije, a tylko okaleczy. Nie chcemy. Nie chcemy, aby yy, aborcja była dostępna tylko dla osób, które mogą sobie na nią pozwolić. Chcemy aborcji dostępnej dla każdego, nieważne jaki status majątkowy. Chcemy aborcji wolnej, a więc chcemy aborcji dla wszystkich osób z macicami. Codziennie w naszym strajku idą osoby, które nie są kobietami, ale również mogą zajść w ciążę. Transpłciowi mężczyźni, osoby niebinarne. Musimy pamiętać, że one również tej aborcji potrzebują, musimy ich wspierać, musimy pamiętać o tym, aby w naszej walce być inkluzywni. To, o co walczymy dzisiaj, to prawo do wyboru. Prawo do wyboru, które niestety ten rząd i każdy poprzedni Polkom zabierał. Zmuszał je do macierzyństwa, zamykając kolejne żłobki i przedszkola. Zmuszał kobiety do Pracy, poprzez złą regulację prawa pracy zmuszał je do brania nadgodzin. Bo liczyć by można, że ta, przy rządzie tak nastawionym na rodzinę będzie ona chroniona, ale, ale nie. Ile kobiet może sobie, nie może sobie pozwolić na ucieczkę od przemocowego męża, bo nie stać jej na wynajęcie mieszkania i musi w tej sytuacji stać. Ten los zgotował nam nie tylko obecny rząd, chociaż po jego, y, chociaż to również jego wina dosyć, dosyć mocno. Ten los zgotował nam również poprzednie rządy i zgotował nam ten system ekonomiczny, w którym teraz trwamy, który priorytetyzuje zyski ponad ludzi. To, ale wiecie co? Koniec tego. Nadchodzimy, nadchodzimy solidarni i solidarne i będziemy chciały w końcu przestrzegania naszych praw. I te prawa będą przestrzegane, bo my sobie tego, bo my sobie to wywalczymy. Wszystkie wspólnie. Solidarność będzie naszą bronią.
Cześć, zajmę wam jeszcze tylko chwilkę. Jestem Dominika, jestem z Młodej Lewicy, jestem jedną z organizatorek tego marszu, który odbył się dzisiaj w Sopocie. I chcę wam tylko powiedzieć, dlaczego, przypomnieć wam, dlaczego tutaj jesteśmy. A jesteśmy tutaj, bo jesteśmy wszyscy wkurwieni wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. Jesteśmy tutaj, bo mamy dość. Mamy dość tego, że polityka opiera się na religii. Mamy dość tego, że jesteśmy dzieleni przez rząd na tych lepszych i na tych gorszych. Mamy dość tego, że faceci mówią nam, jak mamy żyć. Mamy dość tego, że nasze prawa nie są respektowane. Dość tego! Dobrze! Posiadanie dziecka w Polsce zawsze było mi odległe, ale nigdy tak jak teraz. Ponieważ boję się o swoje zdrowie i nie pozwolę na to, by moje dziecko dorastało w kraju nienawiści. Także nie poddamy się, nie damy się zastraszyć, nie zejdziemy z ulic, bo to jest wojna!